Cześć, siema, z tej strony Mc Patryk tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć. Tak możecie zauważyć, jest Serious Sam Double D, gra z dwa tysiące jedenastego roku, wyprodukowana przez Mommy's Best Games i wydana przez Croteam. Tak, jest to gra indie, taka fajna dosyć, ciekawa, dwa D. I od razu zacznijmy może nową grę. Are you serious? Tak, jestem serious. Normal, Child, Serious. Grałem na Child, bo ja serfam grę. No. No to se zatrzymajcie, jak chcecie. Ach. No. To jesteśmy my. Poważny Sam. O, tu nie byłem. E, tak, jest to poboczna taka seryjka, którą postanowiłem sobie nagrać, aby jakoś wynagrodzić wam ten brak filmików w ostatnim czasie. Nie wiem pojęcia, co tu jest. O, Gunstacker. Dobra, na razie nie potrzebuję. Taka poboczna seryjka, która będzie się pojawiała w randomowe dni. Hmm. Mam nadzieję... O kurde. Zdychaj, kurde. Nie mam granata. Ani nic, co wybucha. Boże, straciłem już tyle pancerza. No. Tak, i wyjaśnię wam na czym po... Dlaczego mnie nie było tak długo w ostatnim czasie. Było to spowodowane tym, że no po prostu dużo... Że... Że, że, że...
Że, że no dużo pracy miałem, później też trochę pochorowałem się, co pewnie jeszcze po mnie słychać, bo jeszcze jest, jeszcze mnie tak trzyma. No, więc a brakowało mi strasznie tego nagrywania, tego gadania do was. Chwila, bo tu coś było, pamiętam. No. Zdychaj tutwo w męczarniach. Ja się nie pytam jak... O ty gnoju. Nie wiem jak tam doskoczyć. Jeszcze ani razu mi się nie udało. A nie gram w tą grę zbyt długo. No dobra. Kij z tym. Po prostu pewnie coś na nas wyleci. Aha, save poincik. Kocham tę gierkę na serio. Kocham gierki z serii Serious Sam. No, strzelaj. Nie, nie chciał strzelić. A, dlatego właśnie. Uuu. A, saving. Się ten... Się przyda to. O. A, te żuczki... Ale tak popychają fajnie. O, nie wziąłem jednego. Dobra, kij z tym. Żuczki, gnojaczki. No i shotgun jak zawsze moja ulubiona broń, czyli naj, najczęściej będziemy ją używać. Jest tu tylko osiemnaście misji, więc tak długo w sumie ta gra nie zajmuje. Znaczy długo nie zajmuje, Boże, dużo czasu przejście nie zajmuje, ale... Teraz z tym będziemy walczyć? Może? Nie, jeszcze nie. Już myślałem, że jest ten rob... A nie, robaczek będzie później. Małpki!
Nie mogę pancerza wziąć. Skandal. To coś jest? Wy gnoje, chcieliście mnie zabić. Ale ja się nie dam. No. E, tak jak mówiłem, ta seria będzie pojawiała się w randomowe dni. Może pojawić się, nie wiem... O nie! Może na przykład pojawić się w środę. Raz w piątek, raz w sobotę, raz w niedzielę. Może, a na pewno będzie przynajmniej jeden odcinek dziennie. Nie, dziennie może. Tygodniowo. To na pewno coś będzie. Karabinek. Thompson. Okej. Jakoś poszło. No słabo poszło, ale zawsze coś. O, na S T się skacze, ale tak niziutko. Nie wiedziałem. Już myślałem, że coś mi uskoczy. Przed tym te gnoje. Mam was w życiu. A nie mam tego. Jest!
Now that's some serious firepower.
No i teraz to, to jest takie fajne gunwo, które pozwala nam łączyć ze sobą dwie bronie. O. I mamy taką łączoną broń fajną. Zaraz zobaczycie, na czym to polega.
Strzelamy z dwóch broni naraz. To jest genialne, to jest piękne. Uhu, U P K, motherfucker. Ktoś jeszcze ma problem? Nie. O, ale mam życia. Nie, tylko nie robić. Ja go nie lubię w tej grze. Naprawdę, poważnie mówię. Ej, będzie chyba dwóch tutaj teraz. Nie wiem. Nie łączę z tą trzecią bronią, bo czeka na jeszcze lepszy sprzęcik. Kurde, nie wezmę tego. No trudno. Na takie coś jak piła mechaniczna. Nie no. Nie pytaj, jaka będzie następna broń. Ale... Nie, to nie ma szans doskoczyć. Dobra, tu mamy koniec poziomu pierwszego. Meanwhile. Bojaska Riders Report. Coś tam. Hetero... Yourself. Yourself. Presence. Kamikaze. Trzeci... Pierwszy e, tego dnia. No nic. To już się nie wrócimy. Save'ik. No i idziemy dalej.
Oh. Yeah.
No, jak chcecie, to sobie to przeczytajcie. Później będziemy mogli to rozłączyć niby, ale...
Ale na razie nie potrzebujemy rozłączenia. Secret Tunnel. No. I mamy kolejnego kolektora. Chyba karab- karabinek nam się powoli kończy. Jest tu coś? Jest piła! Pobawimy się trochę. O kurde, a to będzie rzeźnia teraz, ludzie, rzeźnia po prostu. Clear Carnage Challenge. Jakiś challenge odblokowaliśmy. O, to jest rzeźniarska broń. Boże, zaś. Nie, na nich ta broń jest najlepsza. Czy ktoś ma problem jakiś? Nie widzę problemu. Okej, idziemy dalej. Myślę, że to też będzie jakaś ścieżka. Jeszcze jeden Thompson. Czy można zrobić podwójny karabinek? No.
Życie umierać, tyle wam powiem, ludziska. A, rzeź, kuźwa, kocham tą grę za to. Z tą piękną, nielegalną rzeź. Aha. Kamikadze woman. Okej, uda nam się przeżyć. Okej, kolejny poziom za nami. Ja, ta misja. To jest fajnie wykombinowane. Musimy sobie zrobić z nich. Taka, że ja uwielbiam zabijać. Ja mogę po prostu się oprzeć pokusie i zrobić ich więcej. Dobra, idziemy. To dużo ich jest. Trochę. Nie mam pojęcia, co tu trzeba zrobić. Dlatego idę tutaj. Znowu. Gunstalker.
No dobra, nic. Idziemy dalej. Już nie mam pojęcia gdzie. O. Nie, tylko nie te. To... To jest tak bez sensu stworek. Naleśniki pieprzone. O. O, coś zaczęło ścinać. Ale na szczęście przeszło. O, spieprzaj. Okej, idziemy dalej. Tak, nareszcie robaczek, pierwszy taki bosik. Znaczy mini bosik bardziej. Nie, bosik, to jest boss. No to po tym bossie może skończymy. Trzeba po tej dupie napieprzać. Pedały. Dobieramy mu się do dupy. Dawaj dupę! I to chyba pierwsze z nim starczy, więc... Chyba będzie, będą dwa takie. Nie. Jedno. Dobra, idziemy dalej. No i koniec poziomu. Meanwhile. Jeden kilka zyskali.
<laughs> Autosaving. Jest tu coś. Dobra, to tu zapiszę może. I do następnego odcinka. Cześć, nara, haleja i do usłyszenia.